Trochę się działo. Na mnie wszystkie prezentacje zrobiły naprawdę piorunujące wrażenie i z każdej coś wyniosłem. I przed nami kolejne, równie dobre. I pierwszą osobą, która wystąpi, będzie...
Będzie Gosia Koszkul, będzie Gosia z kanału Przygodowa TV. Gosię chcieliśmy zaprosić już w zeszłym roku, niestety nie mogła, więc tym bardziej cieszymy się, że udało jej się dotrzeć w tym roku. Gosia...
Przepraszam, że ci przerwę.
Tak.
Gosia miała być dzisiaj na ślubie. Nie swoim, ale miała być na ślubie i docent...
Ale powiedziała, że to trochę dalszej koleżanki, więc myślę, że tę stratę przeżyje. My natomiast bardzo się cieszymy i bez Gosi nie wyobrażaliśmy sobie tego panelu. Zapraszamy Gosię do nas. My się możemy schować.
Schowaj się. Klikasz tutaj? Nie jak Paweł tutaj.
Ale już działa? Działa. Nie. O. Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Na początek chciałabym, abyśmy się przenieśli w czasie o kilka lat do bardzo ważnego dla mnie wydarzenia. To zdjęcie przedstawia mnie w trakcie moich pierwszych w życiu wykopalisk archeologicznych. Zostało zrobione w takiej niewielkiej miejscowości na zachodzie Polski. Eksploruję sobie tutaj grób z epoki brązu, grób ciałopalny. I był on częścią takiego dużego cmentarzyska, które rozciągało się właśnie na tym malowniczym wzgórzu. I tak wyglądało moje pierwsze doświadczenie. O, teraz mnie chyba słychać dopiero? Nie. <laughs> Tak? Tak wyglądało moje pierwsze doświadczenie z taką archeologią terenową. Już przerzucę. Wiele osób pyta mnie bardzo często, czy takie wykopaliska archeologiczne naprawdę wyglądają tak jak w filmach typu Indiana Jones. Otóż <laughs> nie wyglądają, natomiast to, co mnie wówczas bardzo zaskoczyło, to to, jak wiele informacji można wyczytać z jednego artefaktu, na przykład z jednego naczynia ceramicznego. Było to dla mnie bardzo zaskakujące i zarazem fascynujące. I wtedy zrozumiałam, że archeologia to jest to, co chcę robić przez resztę swojego życia. Później wielokrotnie jeździłam na różnego rodzaju wykopaliska, zarówno w Polsce, w różnych warunkach <laughs> atmosferycznych, jak widać, czasami w lecie, czasami było nieco zimniej. Ale jeździłam też za granicę, między innymi do gwatemalskiej dżungli, badać starożytne miasto Majów.
Albo na przykład do Rosji badać z kolei dawną kolonię grecką. I po prostu tak jeździłam na te wykopaliska w ramach zarówno praktyk studenckich, jak i wolontariatu. Aż po pewnym czasie, po ukończeniu studiów, stało się to po prostu moją pracą zawodową. Ale dziś nie o mojej pracy <laughs> chciałam opowiadać. Zrobiłam taki krótki wstęp na ten temat, dlatego że wszystkie te wyjazdy w te różne regiony świata i różne regiony Polski pozwoliły mi zrozumieć jedną bardzo ważną rzecz. Mianowicie zrozumiałam, jak tak naprawdę niewiele wiemy o naszej przyszłości i zarazem jak wiele przez to tracimy. Wrócę jeszcze na chwilę do zdjęcia tego wzgórza, na którym odbywały się moje pierwsze w życiu praktyki. Na tym wzgórzu, jak już wspomniałam, znajdowało się cmentarzysko ciałopalne z epoki brązu i z wczesnej epoki żelaza. Oj, przepraszam. I z wczesnej epoki żelaza. Na tym wzgórzu pochowanych zostało setki osób. Odbywały się tam różnego rodzaju praktyki religijne. Wiele wieków temu nad tymi grobami ktoś zapewne płakał, tęskniąc za swoimi bliskimi, a dziś dla większości osób jest to po prostu najzwyklejsze na świecie wzgórze, na dodatek porośnięte kukurydzą i burakami. Co ciekawe, nawet często miejscowi nie wiedzą, co tam się znajdowało, pomimo tego, że od wielu lat co roku na kilka miesięcy przyjeżdżają tam archeolodzy prowadzić badania. I takich miejsc zarówno w Polsce, jak i na całym świecie jest naprawdę mnóstwo. Po prostu miejsc, o których historii już niewiele osób pamięta. Miejsc może nie tak spektakularnych wizualnie jak na przykład Wawel albo zamek Malbork, natomiast w moim przekonaniu z nie mniej ciekawą historią. Mnie możliwość namacalnego odkrywania takich miejsc daje moja praca. Natomiast to oczywiście nie jest tak, że ktoś chcąc odkrywać historię, nagle zacznie sobie wertować mapy stanowisk archeologicznych, po czym zacznie biegać z łopatą po polu i szukać grobów na przykład z epoki brązu, bo oczywiście byłoby to nielegalne. Natomiast jeśli ktoś lubi historię i chciałby w pewnym sensie, można powiedzieć, odkrywać takie miejsca, to jest na to pewien sposób. Ja zupełnie abstrahując od mojego zawodu i od mojej pracy, od wielu lat na miejsca swoich podróży, swoich wypraw, swoich wyjazdów wybierałam zawsze takie miejsca, które w jakiś sposób urzekły mnie swoją historią. Często były to miejsca zupełnie nieznane szerszemu gronu turystów. Czasami nawet trafiałam, może zabrzmi to dziwnie, w miejsca, w których stopa ludzka od wielu lat nie stanęła. Natomiast często było to po prostu tak, że urzekała mnie jakaś historia i postanowiłam i stwierdzałam, że okej, chcę Chcę po prostu zobaczyć to miejsce, z którym ta historia jest związana. No i trafiałam w przeróżne lokalizacje. Czasami były to po prostu ruiny jakiegoś średniowiecznego zamku, o które już nikt od lat nie dba. Innym razem ruiny kościołów. Czasami też były to po prostu gdzieś zagubione w lesie piwnice pałacu. Zachowały się tylko piwnice, dlatego że cały pałac popadł już dawno w ruinę. No ale czasami zdarzało mi się też trafiać do pięknych pod względem wizualnym i historycznym miejsc, na przykład świetnie zachowanego pałacu. To jest akurat pałac na Litwie. Miła pani sąsiadka pozwoliła nam go zwiedzić, ponieważ na co dzień był on zamknięty na 4 spusty. W Polsce oczywiście też znajdują się tego typu zabytki, no ale czasami z pozoru mogłoby się wydawać, że trafiałam do miejsc, które są po prostu jakimiś zwyczajnymi jaskiniami, jakimiś zwyczajnymi schroniskami skalnymi, a czasami na przykład <laughs> najzwyklejszą na świecie polaną, na której mogłoby się wydawać, że nic się nie znajduje. Natomiast przez to, że ja wiedziałam, jaka historia się za tymi miejscami kryje, po prostu byłam szczęśliwa, że mogę docierać do takich miejsc, że mogę odkrywać takie miejsca, bo były one dla mnie wyjątkowe, nie ze względu na swój wygląd, ale właśnie na to, co tam przed wiekami się działo. No i tak sobie podróżowałam, jeździłam po tych miejscach, aż w końcu pomyślałam, kurczę, może by się tak z kimś podzielić tymi wszystkimi historiami, tymi miejscami. I pomyślałam, że założę kanał na YouTube. Tak też się stało, kanał założyłam, on już funkcjonuje 1,5 roku. Czasami coś tam <laughs> nawet publikuję. Nie można powiedzieć, że regularnie, ale staram się, przynajmniej się staram. Pierwszym materiałem, który opublikowałam na kanale, był to materiał z jednej strony, <laughs> można powiedzieć, trochę przeze mnie znienawidzony, bo wiadomo, że jak coś robimy po raz pierwszy, to zwykle nie wychodzi to idealnie, czasami nie wychodzi to nawet dobrze, ale z drugiej strony mam do tego materiału ogromny sentyment, dlatego że opowiadał o bardzo ważnym dla mnie temacie. Opowiadał o Neandertalczykach i o tym, czy oni w środkowym paleolicie krzyżowali się z ludźmi anatomicznie nowoczesnymi. Wiem, że dosyć skomplikowane, ale na szczęście nie o tym chciałam mówić. Materiał ten nagrywałam w bardzo malowniczym miejscu w Piekarach pod Krakowem. Miejsce to jest znane przede wszystkim wśród wędkarzy, ale też wśród fotografów, bo o zachodzie i o wschodzie słońca wychodzą tam naprawdę niesamowite zdjęcia. No, to akurat było robione w południu, więc najlepsze nie jest. W każdym razie niewiele osób o tym wie, że w tym miejscu znajdują się również stanowiska archeologiczne, zarówno otwarte, na otwartej przestrzeni, jak i jaskiniowe. Na niektórych z nich archeolodzy odkryli narzędzia krzemienne, najprościej rzecz ujmując, wykonane przez Neandertalczyków. Oznacza to, że około 30 tysięcy lat temu w tym właśnie miejscu przebywali Neandertalczycy.
Pamiętam, że kiedy opublikowałam ten odcinek, wiele osób było bardzo zaskoczonych faktem, że Neandertalczycy w ogóle przebywali w Polsce. Było to dla nich coś egzotycznego. Tym bardziej byli <laughs> zdziwieni, że istnieją takie miejsca jak to, gdzie tak po prostu można sobie przyjść i poprzebywać w miejscu, które tak naprawdę cofnąć się w czasie i poprzebywać w miejscu, które niewiele zmieniło się od tych kilkudziesięciu lat. W takich miejscach jak to oczywiście nie ma rozwiniętej infrastruktury turystycznej, to miejsce nie jest znane szerzej wśród turystów, dlatego przed odwiedzeniem tego typu miejsca, tego typu miejsc bardzo ważne jest to, aby zgłębić wcześniej jego historię, dlatego że nie dowiemy się o tej historii z żadnych tabliczek informacyjnych, czy też nie możemy sobie wynająć przewodnika, który nas tam oprowadzi. Tak naprawdę to jest najfajniejsze. To jest właśnie najfajniejsze, że samemu trzeba wgłębić się w tą historię, dotrzeć do niej i jest to naprawdę fascynujące. Coś zepsułam, przepraszam. I w tym momencie może pojawić się pytanie, no dobrze, ale czym się inspirować w odkrywaniu takiej historii? Jaka historia może się po prostu stać tematem przewodnim takiego wyjazdu, takiej wyprawy? Moim zdaniem dosłownie każda. Najdziwniejszym tematem, jaki mi zdarzyło się zgłębiać, były ofiary z ludzi, ofiary składane z ludzi poprzez pochowanie ich żywcem. No i teraz pewnie <laughs> pomyślicie sobie, że pojechałam gdzieś do, nie wiem, Ameryki Środkowej szukać ofiar złożonych z ludzi wśród na przykład Majów. Natomiast mnie ta historia przywiodła tutaj. Coś tutaj, <laughs> tutaj. Jest to niewielka miejscowość w Beskidzie Sądeckim. Niewielka, ale za to bardzo urokliwa. Kilka miesięcy temu przygotowywałam taki film na mój kanał, który opowiadał o ludziach, którzy przez pomyłkę zostali pochowani żywcem i o tym, jaki to miało wpływ na całą społeczność. Temat mało wesoły, ale za to bardzo też mało popularny, dlatego stwierdziłam, że fajnie byłoby taki temat poruszyć na moim kanale. No i zgłębiając literaturę, trafiłam właśnie w pewnym piśmie etnograficznym na opis tej miejscowości i wydarzeń, które miały tam miejsce około 100 lat temu. Wtedy rozszalała się tam okropna epidemia cholery. Umierało mnóstwo ludzi, umierały całe rodziny. Ludzie byli przerażeni, nie wiedzieli, co robić i po prostu imali się <laughs> sposobów na pozbycie się tej epidemii, takich, które dziś nazwalibyśmy zupełnie irracjonalnymi. Wiadomo, nie posiadali takiej wiedzy, jak my posiadamy dzisiaj. I pewna kobieta, która w tej miejscowości była postrzegana jako ktoś w rodzaju szamanki, poradziła ludziom, że jedynym sposobem na pozbycie się tej epidemii będzie złożenie ofiary z człowieka poprzez właśnie zakopanie go żywcem. I według artykułu, który wgłębiał się w ten temat, takich ofiar złożono aż 3.
Stwierdziłam, że fajnie, pojadę w to miejsce, poszukam, dowiem się czegoś więcej o tej historii. No i po przyjeździe dosyć szybko udało mi się ustalić, gdzie znajdował się cmentarz ofiar epidemii. Znajdował się on w tym niewielkim lasku. Starsi ludzie wspominali, że jeszcze 20-30 lat temu były tam widoczne zarysy nagrobków, były też widoczne krzyże. No ale niestety z upływem czasu one po prostu już zniknęły, już tam nie ma nic. Cały dzień spędziłam wówczas na rozmowach z ludźmi, którzy opowiadali wiele ciekawych historii, nie tylko tych związanych z tymi wydarzeniami, ale też opowiadali o różnych ciekawych miejscach w tej miejscowości i też sąsiednich. Także pomimo tego, że temat przewodni tego wyjazdu za wesoły nie był, ale ja wyjechałam stamtąd z naprawdę pozytywnymi wrażeniami i emocjami. Innym razem do wyjazdu zainspirowała mnie kronika mojego prapradziadka, który opisywał w niej nie tylko różnego rodzaju wydarzenia rodzinne, ale też robił po prostu takie krótkie wzmianki na temat pobliskich wsi, pobliskich miejscowości i pobliskich zabytków. Opisał tam również ruiny pewnego zamku, do którego piwnic, jak sam pisał, można się było dostać, wystarczyło tylko odsunąć kamienie, które zalegały przy wejściu i można sobie było tam wejść i eksplorować te podziemia i te lochy. Pomyślałam więc, że skoro mój przodek <laughs> tak fajnie opisywał to miejsce, to koniecznie muszę tam pojechać. I tak też się stało. Dość szybko udało mi się zlokalizować ruiny tego zamku, a raczej kilka wystających na niespełna metr murów. Nie wiem, czy można nazwać ruinami, ale nazwijmy to w ten sposób. Piwnice oczywiście też tam były. Nawet udało mi się do nich dotrzeć, z tym, że niestety po prostu pod wpływem czasu zawaliły się zupełnie, zapadły się i zostały po nich tylko te dziury w ziemi. Także w pewnym sensie można powiedzieć, że do piwnic dotarłam, chociaż może nie do końca tak, jakbym sobie tego życzyła. Natomiast cała ta otoczka poszukiwania miejsca, które opisywał mój przodek, to po prostu to było najfajniejsze w tym wszystkim, że szukałam miejsca, które opisywał mój przodek. Zresztą uważam, że wszelkiego rodzaju historie rodzinne, zgłębianie swoich korzeni jest jedną z najlepszych inspiracji do podróży, jakie można sobie tylko wymarzyć. Często otwiera oczy na wiele bardzo ważnych rzeczy, bardzo ważnych spraw, o których nawet w życiu codziennym nie mamy czasu się zastanowić. Tak, i tak jak już wcześniej wspomniałam, w tego typu wyjazdach i podróżach bardzo ważne jest to, aby wcześniej zgłębić dany temat, poznać historię danego miejsca, ale moim zdaniem równie ważne jest też to, aby będąc już na miejscu, pytać miejscowych o historię o legendy, po prostu o wszystko, co nam przyjdzie tylko do głowy, dlatego że na pewno znajdą się ludzie, którzy nie będą mieli o tym zielonego pojęcia, ale trafimy też na takich, którzy uraczą nas wspaniałymi opowieściami właśnie o historii, o legendach, a jeśli będziemy mieć szczęście, to pokażą nam też miejsca, które na co dzień są zupełnie niedostępne dla turystów. Ja właśnie akurat miałam to szczęście, że podczas moich wyjazdów, zarówno tych, można powiedzieć, prywatnych, jak też takich, które działy się na skutek mojego kanału na YouTube, trafiałam właśnie na bardzo życzliwych ludzi zainteresowanych historią, którzy takie miejsca często mi pokazywali. I tak było na przykład w miejscowości Czachtice na Słowacji, gdzie kręciłam odcinek o Elżbiecie Batory. Poznałam tam właściciela gruntu, na którym znajdowało się wejście do podziemnych korytarzy wydrążonych w ziemi, najpewniej już w XVI wieku. Tak one <laughs> wyglądają. Dobra, nic nie widać. Za chwilę będzie lepsze. Według może takiej niezbyt przyjemnej legendy w tych korytarzach Elżbieta Batory miała przetrzymywać swoich więźniów, zanim w brutalny sposób pozbawiała ich życia w swoim zamku na Czachtickim Wzgórzu. To jednak tylko legenda, a prawda jest taka, że te podziemia służyły między innymi do przechowywania żywności, ale przede wszystkim służyły do lokalnej ludności, do chronienia się tam. <laughs> Po prostu w razie różnych niebezpieczeństw, w razie najazdów nieprzyjaciół ludzie uciekali do tych podziemi i bardzo ciężko ich tam było oczywiście odnaleźć. Mieli tam pożywienie, często spędzali tam kilka dni, wiele dni, może nawet tygodni. No i przy tym pewnie trochę się nudzili. Dlatego jedną z rozrywek, jeśli mogę tak powiedzieć, było wydrapywanie, czy też no wydrapywanie, inaczej się tego za bardzo nie da nazwać, napisów na tych ścianach. Niektórzy po prostu się podpisywali, inni pisali swoje wyznania miłosne, a no właśnie tak jak tutaj to widać. I te napisy tak naprawdę liczą nawet kilkaset lat, także jest to taki wyjątkowy pamiętnik w bardzo nietypowej oprawie i bardzo się cieszę, że udało mi się nam spędzić w tych podziemiach parę godzin, chociaż tak naprawdę, żeby przejrzeć wszystkie te napisy, to trzeba by tam było spędzić chyba kilka tygodni. Kiedyś to miejsce może będzie udostępnione do zwiedzania, natomiast teraz właściciel walczy z biurokracją. Pewnie czas mi się powoli kończy, więc na koniec chciałam powiedzieć tylko tyle, Że tak naprawdę do tego typu podróży może nas zainspirować dosłownie wszystko. Czasami ta inspiracja jest bliżej, niż nam się wydaje. I po prostu trzeba mieć oczy i uszy szeroko otwarte, by trafić na taką historię, którą po prostu będziemy chcieli zgłębiać. No a satysfakcja z tego naprawdę będzie niesamowita, zapewniam. Tylko po prostu trzeba mieć oczy i uszy szeroko otwarte i też nigdy nie wiadomo, jakie ekscytujące przygody na nas będą czekać podczas właśnie eksplorowania różnych historycznych tematów. Dziękuję.